E, teraz ostatni akcent tych uroczystości ku, ku uczczenia rocznicy śmierci króla Jana trzeciego Sobieskiego. Prawda, tutaj zebrani są przed katedrą, przed pomnikiem Jana Pawła drugiego. Tutaj zaczynają przemawiać, ale jestem zbyt daleko, żeby to dobrze słyszeć, prawda? Krakowiacy i górale, prawda? Poczty z husarzami. No i tutaj przemawiają poczty sztandarowe. No ale ponieważ powoli mi się pamięć w komórce kończy, to będę tą właśnie migawkę, migawkę kończył tutaj. Nie wiem, kto jest głównym organizatorem, no ale jest to bardzo eleganckie, bardzo miłe, sympatyczne i patriotyczne. Niech to obudzi ducha wolności i patriotyzmu w Polsce. Amen.